To zdecydowanie jedna z najlepszych imprez sportowych na ziemi gostyńskiej. Amber Road dwa tysiące trzynaście wygrała poznańska grupa Ludora and F T I Racing Team. Gostyński Klub Rowerowy może się pochwalić organizacją imprezy, która dla wszystkich polskich pasjonatów amatorskiego ścigania się na rowerach jest obowiązkowym punktem kalendarza. O tym, jak wielka może być to pasja, można się dowiedzieć, obserwując poszczególne drużyny, profesjonalnie przygotowane, nierzadko inwestujące w sprzęt kwoty wystarczające na niezłej klasy samochody. W tym roku Amber Road ukończyły pięćdziesiąt trzy zespoły. Trasa nie była łatwa. Kolejny raz zawodnicy musieli zmagać się z jednym ze swoich najpoważniejszych przeciwników, czyli wiatrem, który nie ułatwiał zadania. Mimo tego udało się osiągnąć imponujące rezultaty. Dystans dziewięćdziesięciu trzech kilometrów zwycięzcy pokonali w czasie dwóch godzin, jednej minuty, czterdziestu dziewięciu sekund i sześćdziesięciu dwóch setnych. Dało im to średnią prędkość czterdzieści pięć i osiem dziesiątych kilometra na godzinę. Tradycyjnie spory wysiłek czekał też organizatorów. Radek, jesteśmy jeszcze parę chwil przed dekoracją, przed wręczeniem nagród dla zwycięzców, ale kolejna edycja Amber Road za nami, powolutku. Jak to w tym roku przebiegło? Znowu było wielobarwnie, bardzo szybko i trochę wietrznie chyba.
Nie no, wiatr to jest znak rozpoznawalny u nas. Tutaj wszyscy powtarzają, że co, tutaj, co przyjadą do Gostynia, to wieje. I dzisiaj też pięknie wiało. Ja obserwowałem rywalizację bezpośrednio na trasie i widziałem, byłem akurat w takim miejscu, w którym drużyny zjeżdżały z odcinka z wiatrem, wjeżdżały na odcinek pod wiatr. No zatrzymywało, co niektórych zatrzymywało to w miejscu, no ale taki jest urok kolarstwa.
Chwilę przed rozmową prosili, żeby nie rozmawiać o wynikach, bo one tam cały czas są dopiero pięknie notowane, ale wiem już coś mniej więcej, jak to wygląda z czasami i z poziomem tegorocznego wyścigu, jak to wyglądało.
No z tego co wiem, to dwa zero jeden, dwa zero siedem to, to są czasy najlepszych ekip. No porządne czasy, naprawdę porządne czasy. Trasa miała liczyła dziewięćdziesiąt trzy kilometry, więc łatwo sobie przeliczyć, z jaką prędkością te drużyny się poruszały.
Trochę dzisiaj było w paru miejscach za szybko, było parę kraks.
No wiem o dwóch i jednej poważnej. Czekam na informację, co się stało, będę szukał też tej drużyny. Kto tam zawinił, tego nie wiem, no ale niestety zawodnik jest w szpitalu.
Już takie pytanie, no bo wy jesteście grupą pasjonatów, która to robi i nakręca, to tak ciekawość bierze, jak się na to wszystko patrzy. Ile teraz będziesz miał czasu odpoczynku, zanim za następną edycję Amber Road się zabierzesz?
No, nie wiem. <laughs> Podejrzewam, że w... to pójdzie samo z siebie. Teraz będzie trzeba to ładnie udokumentować, sporządzić filmy, jakieś galerię zdjęć, zaktualizować stronę i automatycznie jest to już sygnał do kontynuowania kolejnej edycji, już piątej.
Najlepsza w Amber Road dwa tysiące trzynaście okazała się drużyna Ludora and F T I Racing Team Poznań. Zespół Gostyńskiego Klubu Rowerowego w składzie Ronald Krygier, Cezary Kawa, Wojciech Matuszak, Andrzej Neumann i Jarosław Janowski ukończył rywalizację na trzydziestym drugim miejscu. Drużyna Ostre Koło Stelmaszyński Gostyń w składzie Tomasz Stelmaszyński, Michał Grześkowiak, Szymon Majchrzycki, Michał Nochowski i Marek Karkos uplasowała się na trzydziestej siódmej lokacie. G K R trzy w składzie Grzegorz Trybuś, Tadeusz Przybylski, Jerzy Janaszak, Sylwester Pluta i Leszek Lisiecki zajął czterdzieste piąte miejsce.
Lider zwycięskiego zespołu Artur Kozal miał w swojej karierze gostyński epizod. Zwycięstwo, chociaż na trasie nie było łatwo, bo dużo wiatru w tym roku.
Zdecydowanie dużo wiatru, natomiast po raz pierwszy chyba w historii wiało z wschodu, także zupełnie inaczej ułożyła się praca na trasie. Eee, początek bardzo mocno pod wiatr, później bardzo szybko z wiatrem, końcówka e, no, do tej pory bardzo szybka i właśnie z wiatrem tym razem ciężka.
Który raz jesteście na Amber Road?
Tutaj akurat jesteśmy taką mieszaną drużyną, niektórzy są pierwszy raz, e, niektórzy są już piąty, tak, od samego początku.
Która to jest edycja?
<laughs> Od początku, od początku.
Ale od pierwszej edycji. Ja startuję.
Ja jestem już czwarty raz.
Co powoduje, że, że przyjeżdżacie do Gostynia?
No właśnie zawsze po mecie się zastanawiamy, czy jeszcze raz przyjedziemy, bo jak sobie przypomnimy to, jak jest ciężko, <laughs> ale później przychodzi refleksja i chęć tego, żeby poprawić swój wynik i zabawa.
Takie amatorskie ściganie to no raz zabawa, ale dwa jakieś tam wydatki, no i poważna pasja. Ile robicie wyścigów w ciągu roku? Ile takich przedsięwzięć?
No właśnie wczoraj nastąpiła rozmowa, czy to jest na pewno e, amatorskie podejście do sportu, <laughs> ponieważ każdy z nas naprawdę e, no, ma ze sobą dużo wyrzeczeń, dużo wydatków, dużo startów, wyjazdów. E, inwestujemy w technologię, inwestujemy w sprzęt. E, nasze rodziny też trochę nad tym trasą muszą być bardzo wyrozumiałe, także e, na, nasze zwycięstwo jest e, tak naprawdę no, okupione dużą ilością wyrzeczeń, e, a startujemy e, od dwudziestu pięciu do czterdziestu wyścigów w roku.
Czy któryś z członków ekipy ma przeszłość w kolarstwie, czy to po prostu pasja z niczego się wzięła, po prostu miłość do rowerów?
Ja osobiście jeżdżę na rowerze siedemnaście lat. E, zaczynałem akurat w K K S Gostyń <laughs> u trenera Minty, także e, korzenie mam stąd. E, natomiast chłopacy e, zdecydowanie też pasja gdzieś urodziła się i, i trwa już kilka dobrych lat.